Wy, bo mija właśnie pięćdziesiąt lat od chwili, gdy związaliście się węzłem małżeńskim, przyrzekając sobie nawzajem dozgonną miłość i wiarę, szacunek i przyjaźń. Przyrzeczenie to składaliście z ufnością, że nie zawiedziecie się na sobie, że będziecie dzielić razem dobre i złe, wspomagać się wzajemnie w chwilach ciężkich i cieszyć wspólną radością. Przyrzeczenia tego dotrzymaliście mimo wielu złożonych zdarzeń losowych, bo było zapewne w ciągu tych długich lat wiele chwil radosnych i pięknych. Było też może i więcej dni smutnych, przykrych. Wszystkie te przeżycia, radości i smutki, troski, obowiązki związały was jeszcze bardziej ze sobą. Teraz możecie podsumować swoje pięćdziesięcioletnie wysiłki i stwierdzić, że nie poszły one na marne. Daliście z siebie wiele rodzinie, państwu i społeczeństwu, wychowując swe dzieci na pociechę dla siebie i wiernych obywateli naszej ojczyzny, a także twórczo pracując na rzecz środowisk, w których przyszło wam żyć. Szanowni jubilaci, pięćdziesiąt lat to wiele, ale jakże szybko minęły te lata, a minęły we wspólnej trosce o zapewnienie codziennego bytu rodzinie, w trosce o wychowanie dzieci i ich przyszły los. Nie każdemu dane jest, by po pięćdziesięciu latach wspólnego pożycia mógł myślami wrócić do tamtych młodzieńczych lat, by obchodzić złote gody. Wam, drodzy jubilaci, życie tego nie poskąpiło. Dało tę możliwość, że dziś razem z wami możemy świętować ten piękny jubileusz. Dostojni, czcigodni jubilaci, państwo i społeczeństwo zainteresowane jest tym, by w swej społeczności obok ludzi młodych i czynnych zawodowo dostrzegać również czcigodnych jubilatów.
Jubileuszu. Wielka to radość również dla naszej gminy, ponieważ jesteście Państwo wzorem i przykładem tego, jak należy budować i żyć w rodzinie. Gratuluję Wam tego z całego serca. Nie jest bogatym ten, kto ma. Jest bogatym ten, kto daje. A Wy przez wiele lat dawaliście i dajecie sobie miłość i to jest najbardziej cenne i tego z całego serca Wam gratuluję. Życzę kolejnych wspólnych jubileuszy w zdrowiu, w radości, w dobrej kondycji i dziękuję Wam za Waszą pracę na rzecz Waszych rodzin, ale również za to, co zrobiliście dla naszej gminy.